Witam was bardzo serdecznie, jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy w Diablo 2 Lord of Destruction Paladynem. W tym odcinku będziemy przechodzić zaś w czarną wieżę, znaczy nie czarną wieżę, tylko zwykłą wieżę. Się nazywa wieża, no po prostu. Co mogę powiedzieć? W poprzednim odcinku przeszliśmy całe Czarne Moczary i jeszcze całą jamę w dość długim odcinku i punkt nawigacyjny odkryliśmy, więc teraz możemy z niego skorzystać. Pyk, Czarne Moczary i jesteśmy. Tu mamy oczyszczone wszystko, tak? Jama była też z tej strony, wszystko, znaczy wieża z tamtej, jama z tej, więc musimy troszkę przypiętować. O, jeszcze szaman się ostał, więc go pokonamy bardzo ładnie. Nie wiem, jakim cudem kto go tam nie zauważył. Czy przyszedł z daleka do obozowiska, bo to jest jego główna ostoja w tym momencie. Nie wiadomo. Mościk jest, wyżyna tam małe przejście gdzieś tam jest. Ile mamy wytrzymałości? 223, prawie nie używamy tego. Ewentualnie na takie długie dystanse, na przykład teraz sobie użyjemy. Jak się to nazywa fachowo? Tu skrzynia jest? Nie ma. Fachowo to się nazywa zrujnowana wieża, piwnice pod wieżą.
Zostanie oczyszczona ze zła.
No i dobra. Duchy są, z których coś ciekawego leci. Idziemy sobie, tu boss pierwszy. Pokonujemy go równo. Zobaczymy, jak padnie. Myślę, że ładnie. No, bijemy go, bijemy go, ładnie padł. Coś tam może wyrzucił, nic ciekawego. Jedną, dwie miksturki. Idziemy dalej. I tyle z niego pożytku było, niestety. Pentagram, dobra, omijamy to. By się nie spalić, bo to ogień jakieś tam obrażenia zadaje. No i co to mamy, co tu mamy? Chyba nic. Jedynie jakieś nieciekawe sarkofagi. Tutaj gdzieś szubienice, więc gdzieś pewnie boss jest. W ich okolicach. A tu jest przejście, więc jeszcze nie. Najpierw tutaj. I do dołu. Co tu będzie, co tu będzie? Teraz tutaj. O, duch, znaczy sługus bossów, duchów. O, patrzcie, jak szybko polecieli. Ja nie wiedziałem, że tak szybko i to jeszcze bez many. Więc bardzo ładnie. Zwykły duch. No i tak, czwóreczka i nie mamy miksturki many. Jest tu miksturka many, więc pijemy ją sobie. Życie raz, dwa, trzy, cztery. Wszystko ładnie. Teraz dalej. Tędy. Nie mogę tu wejść, dlaczego? A, jestem tu przecież. Tam dalej jest przejście.
I przechodzimy na dół, zaraz level kolejny, 41, chcę powiedzieć, więc ładnie idzie. Trójkątna tarcza nie jest nam potrzebna. Tak jak mówiłem, kolejny Ralor Tar chciałbym zrobić już w tarczy z Hela, trzyslotowej, najlepiej tak jeszcze zwiększonymi odpornościami, plus jeszcze do wszystkich odporności, plus jeszcze do poszczególnych odporności, plus jeszcze zwiększoną obroną i jeszcze może z czymś, taką szarą, z trzema slotami, żeby miała na czym procentować obrona, tak minimum 200-300 obrony w tym przedziale. Więc ta tarcza zwykła by też naprawdę miała na czym procentować. Na zwykłej tarczy oraz na pancerzu to by bardzo ładnie współgrało ze wszystkim. I o to mi chodzi. Mroczna łuczniczka. Pokonana. Kolejna też. To drugi poziom jest. Diabliczki jakieś. W którą stronę idziemy, to teraz nie wiem. Diabliki są. Łuczniczki pokonujemy, bo one nam przeszkadzają. Diabliki pokonane. Łuczniczka jest tutaj, ucieka. Najemnik. Bierz ją. Bardzo ładnie. Bierzemy to, bierzemy to. Co nam więcej trzeba? Chyba nic, chyba nic. Przejdziemy sobie prosto. I coś z tego może wyniknie. O, level wbiliśmy. Uwaga, który to 41. Także bardzo ładnie. Tu nic nam nie trzeba, chyba że rogaty hełm, demoniczna głowa. Rogaty hełm coś tam ma, demoniczna głowa. O tak, demoniczna głowa nic nie ma, więc wyrzucamy. Co tu mamy? Level, tak? Od razu walimy tutaj święty wstrząs. Mamy zwiększoną aurę, zarówno jej zasięg do 15,3 metra, jak i obrażenia o ileś tam wzrosły. Więc jest dobrze. Tu mamy życie, bierzemy życie. Tu musimy najpierw całą mapę, tu jest przejście, widzicie? To najpierw całą tą mapę przed przejściem trzeba przejść. Ale za dużo przechodzenia. I powtórzeń. Ładnie dostali. No i który masz level 40. Ja mam już 41. Szansa na zbroję tarża nie będzie cenna na pewno. Tak na broń, pałasz też nie. Więc idziemy sobie do kolejnego poziomu, już trzeciego z pięciu możliwych. Jakby tu podzielić odcinek, to nie wiem. Trzeba było jakoś tak ładnie to zrobić. Jakoś tak mi się nie wgrywa ten odcinek. Jakbym tu zrobił No nie wiem, jeszcze zobaczymy. Na razie idziemy dalej. Mroczne włóczniczki, to jest przejście na kolejny poziom. Serce stali. Patrzcie, jak ładnie padają. Kolejna też. Też padła. Wszystkie, wszystkie. Gargulcowa głowa. Zbroja łuskowana to na później. O, wow, patrzcie. 3, nie 2 sloty i tyle tego. Może być naprawdę cenne. Zbroja łuskowana to kolejnym razem przyjdziemy do niej. Tymczasem do miasta, jak widzicie.
Zostań.
Identyfikacja przedmiotów nie jest wymagana. Może to i lepiej, Dekartken nie będzie się męczył. Przerzucamy to. Tysiące grube lecą. Rogaty hełm także. Zbroja łuskowana pójdzie do kostki. 10 tysięcy, kolejne 50 tysięcy. I tak za każdym razem tak 30, 50 i się nazbiera. Mamy w tej chwili 1 700 000 z groszem. 1 730 000 właściwie.
Niemożliwe.
Niemożliwe, a teraz będzie możliwe, jak to wyrzucę. Będzie możliwe. Niebieskich też mogą się wygenerować sloty, więc bądźcie ostrożni przerzucając te runki i kryształy, a kamyczki te, żeby wam nie weszło przypadkiem do środka i nie musielibyście sprzedawać tego. Napierśnik dobrej jakości też bym wziął. W sumie mogę wziąć i od razu do miasta. Patrzcie, ciągle do miasta się wracamy, ale tylko na kilka sekund. Nie tak jak ostatnio, ciągle, ciągle, ciągle. Tylko tutaj troszkę. Przerzucamy sobie, teraz to zbroja łuskowana. Przydała się identyfikacja przedmiotów, którą zbagatelizowałem po raz pierwszy.
Dobry wieczór.
Zwykle wolę kliknąć Dekarda, jak nie ma identyfikacji to nie, niż nie identyfikować w ogóle. Okej, wyrzucamy. Kasa do skrzyni jest marna, więc nawet nie będę wrzucał tych 10 tysięcy. 10 kawałków. Runka dol, jedna miksturka many. HP, HP. Idziemy dalej. Tu jest coś, na razie nic nie ma. Teraz do dołu idziemy. Diabliki.
Nie mogę nieść nic więcej.
Dobra, wchodzimy tutaj, bierzemy. Czy klucz nam jest potrzebny? Mamy 6, oczywiście, że jest. Jak wejdziemy w klucz, ile mamy? 9? 5. O, niestety. Miałem 6, mam 5, o co chodzi? Dobra, nie rozumiem tego, jak miałem 6 kluczy, wziąłem sobie jeden i mam 5. Może leży tu gdzieś klucz, czekajcie. Nie leży, najmik odejdź od stamtąd, bo cię będą bili. No to łuczniczki są, no to nic dziwnego, myślałem, że normalne. Jeszcze ktoś, jeszcze ktoś, chyba już tu nikogo nie ma. Topór Lochaber.
To bierzemy. Oraz tak robimy. I mamy miejsce w ekwipunku. Przechodzimy. No ten poziom jest troszkę większy, trzeci. Jeszcze czwarty i piąty. Co tu jest? Co tu jest? A tak tego typu przejście. Tu są, patrzcie, łuczniczki, które coś tam potrafią mi zaszkodzić, ale nie są aż takie silne, jakbym się mógł spodziewać. To jeszcze bez aury obronnej, której nie włączyłem przed walką. Chciałem je od razu zaatakować. Ja się nimi zajmę, najmniej się tą zajmę i będzie porówno. Pokonana też tutaj, tutaj i patrzyłem przedmioty, kolcze buty czy buty kolcze. Zawsze się mylę, trzeba zobaczyć. Trzeba zobaczyć, co to za buty takie. Kolcze buty no nie bierzemy. Tasak miksturki raz, dwa, trzy. Idziemy teraz dalej. Te buty wziąłem nie wiadomo po co. Od razu wywalamy. Tutaj nic nie ma, chociaż beczki można kliknąć. To z nich może wylecieć zawsze. Wielki kafar, niepotrzebny. Ani wielki topór. O, patrzcie jaki spam. Ale to zwykłe diabliki, to nie ma co. Chodźcie tutaj. Został. Bardzo ładnie odyńcowy łuk. Teraz możemy do kolejnego poziomu iść sobie. Czwartego, jeszcze jeden będzie piąty. Gdzieś tak z 15 minut może więcej nam zajmie, to z 17. I nie będę wiedział, czy iść, czy zaczynać, czy zostać, czy pohazardować, czy co tam jeszcze innego porobić. No dobra. Duch i inne rzeczy, nie trzeba nam tu nikogo więcej. Oni w zupełności wystarczą. Tutaj sarkofag mumii, jeden, drugi, trzeci. Beczułeczki, beczułeczki się rozpadają. O, tutaj boss chyba. No niestety, tak dziwnie ustawiony. Nie możemy się ani zbliżyć, ani nic. Najemnik będzie zagrożony. Nie, spokojnie. Wszystkie tu wybijemy, damy radę. Ich ilość się zmniejsza, najemnik dostanie dwie miksturki, przeżyje może, ja dostanę dwie. No bij go, wreszcie, bardzo ładnie. Teraz kolejne. Najemnik przeżyje, dostaje stare miksturki, ich ilość się zmniejsza. Potworki też otrzymują obrażenia stając na tym ogniu, ciekawa sprawa. Raz, co to jest? Rogaty hełm, bierzemy tutaj. Raz, dwa, najemnik tam się pobije z kimś. Miksturka od Tajani nie jest nam potrzebna. Znowu kliknąłem poza obręb. Poza obszar tego okna, w którym gram. 1, 1. Kolejny raz chyba 1 będzie potrzeba.
Pokonana bardzo ładnie. HP, HP. Mało coś mamy, chyba wszystkie trzeba pozbierać, żeby to coś znaczyło. Tak, prawie wszystkie. Tu weszliśmy, tak? Tu przeszliśmy ładnie, ok, czyli teraz mniej więcej w tą stronę byśmy musieli się udać. To jest skrzyneczka, z której nie wypadło nic ciekawego. Dosłownie nic. Co moglibyśmy wziąć, niestety. Tam już nic nie ma i tak, tam już nic nie ma. Chyba nie. Więc idziemy na poziom kolejny, czyli piąty już, gdzie hrabina będzie. Rakaniszu, którego pokonaliśmy, ich największy wódz. Zbroja z wężowej skóry. Nie jest nam potrzebna. Teraz tędy przechodzimy. No i dobra, zobaczymy, co tu będzie na hrabinie. I sądzę, że jakiś problem, chociaż najemnik może mieć jakiś problem. Najemnik ma 41, ma 40, ale już niewiele do wbicia. Zostało, zaraz wbijesz chyba. Muszę pilnować ilość HP, żeby nie spadała. To jednak hrabina i jej ekipa. Mroczne tropicielki, teraz hrabina, kilka ataków i padniesz. Padaj, padaj, bardzo dobrze. Hrabina padła i widzi się wszystko oczyszczone. Skrzyneczkę się zaraz otworzy i będzie ładnie, co tam jeszcze. Zaraz zobaczymy, co tam wypadło. O, ile kasy. Ja bym chciał
Na pewno do tego porzuconego skarbu.
najbardziej miksturkę, znaczy runkę Hel albo runkę Lum. Wiecie co? Zbagowało się coś, że tu nie widać runek od hrabiny. Czekajcie, a, no zbagowało się oczywiście, widzicie, za dużo przedmiotów tu leży na ziemi. Już widać runkę Ral, pełną zbroję płytową, runkę Sol. O sole mio, delma sole, o, jeszcze coś wypadło, nie wiem.
Nie mogę nieść nic więcej.
Tutaj nie zmieścisz, chyba będzie ciężko, trzeba powiedzieć, chyba że... I tak nie korzystamy z tych miksturek, tu mamy cały rząd, więc przerzucimy sobie w ten sposób. Teraz to tutaj. Pełna zbroja płytowa, oczywiście pełna zbroja płytowa jest o wiele słabsza od tej starożytnej, ale i tak weźmiemy, zobaczymy, co też to jest. Nie ma na pewno więcej rzeczy, zaraz pozbieramy jeszcze, żeby się upewnić,
Nie mogę.
że nic więcej tu nie ma. No raczej nie ma, widzicie, tyle rzeczy wyzbieranych, klucz jeszcze. Teraz mam 5, ile mam? 10, wcześniej miałem 6, wziąłem 1 i 5 wyszło. Dziwna sprawa. Jakiś bug może się trafił.
Runka Ral, runka Sol, wolałbym runkę Hel i runkę Lum. Na Nefluma. Zbrojkę trzeba jakoś sobie odkładać na tą ewentualność. 15 minut i czy zaczynać tą wyżynę Tamoe, czy jednak nie? No ciężko powiedzieć. Może zacznę, będzie dłuższy odcinek, ale przynajmniej nie będzie sztucznie przedłużany. O, najemnik wbił level dopiero. O, silny jakiś, patrzcie, skrzydło smoka. Dopiero padł. Siła czyni miłosierny. Skrzynka tu nie ma skrzynki. Kolczasta maczuga jeszcze po drugiej stronie, trzeba pamiętać. Taką złotą kolczastą maczugę miałem na druidzie, pamiętacie? Pierwszy mój let's play z tej gry. I tam naprawdę ładnie było. Tam jeszcze grałem nie na jednym graczu, aha, tu już wszystko obeszliśmy. Grałem na Battle.necie. I na jednym graczu jest lepiej, bo się miksturki nie resetują.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
Znaczy nie miksturki, tylko mapki. Co ja mówię?
W imieniu zakonu.
Przerzucamy, przerzucamy. Tu są slotki, więc jakbym tu mógł przerzucić w ten sposób. Zobaczymy. No i widzicie, są dwa sloty. Mógłbym w sumie życie sobie wrzucić, więcej życia. Tu jest 28, miał 48, czy nawet więcej. Ale bym stracił tyle obrony, że to jest nieopłacalne. No i widzicie, co mam teraz zrobić, prawda? Zamiast 28, 48 życia, nawet więcej. Zobaczę, ile bym mógł wyciągnąć tego życia, szczerze powiedziawszy. Tak na maksa, na maksa. Raz, dwa, trzy w jedno, raz, dwa i trzy w drugie. 24 więcej, to większe to nie miał 31 chyba. Gdybym miał 62, no nie wiem, nie wiem. Bo to fajne jest w sumie. No i mam dylemat, widzicie, mam dylemat. Dobra, wyrzucamy to i będzie spokój. Chociaż fajnie się zdarzyła, jakbym poprzednio zmieniał to oczywiście na tą, ale to jest lepsza niestety. Albo stety, jakbym miała te sloty 2-3, to bym już o wiele się bardziej się cieszył, ale i tak nie jest zła. No i przejdziemy na tą wyżynę Tamoe, bo jakoś tak kiepsko się ten odcinek układa. Na przejściu na wyżynę Tamoe jest tutaj. Wytrzymałość sobie od razu weźmiemy, nie ma na razie innej kapli. Blisko. Obszarowo to jest dość duża mapa, więc na początku obszar, później w następnym odcinku samą jamę, czy coś tam sobie przejdziemy.
Przywrócony mag ucieka. Ja nie będę specjalnie za nim gonił. Najemnik, jakie ty masz odporności 42, jakie malutkie. Ja już mam dawno fulla. Już od chyba drugiego odcinka mamy fulla. Od początku to nawet. Jak pryzmatyka zrobiliśmy. I dobrze się z tym czujemy. Mroczne tropicielki. Bierzemy do klasztorowej bramy już. Znowu jakoś tak dziwnie się ta lokacja ułożyła. No i bijemy, bijemy. O, dobrze. Miksturka many jedną zawsze trzeba mieć, tak jak mówiłem. Na wszelki wypadek, jak było spalenie many. O, albo by nam się skończyło, tak byśmy walali, na przykład, tak byśmy walili tym atakiem, żeby się po prostu skończyła. Jest 75 many, więc nie trzeba jakichś dużych mikstur. Ale są duże, to zbieram. No i dobrze, idziemy prosto. Teraz już jesteśmy przy znowu klasztorowej bramie. Zaraz będziemy na wyżynie Tamoe. Wkraczasz na wyżynę Tamoe. O, najemnik, tu masz bossa i innych rzeczy. Inne rzeczy. Chyba nie da rady, no niestety padł. Słaby najemnik, chodźcie tu do mnie. Ja wam tu dam. Ja muszę jeszcze sobie kliknąć tą obronę, żeby było lepiej. 2, 3. Wtedy wytrzymam. Okej, dałem radę. Ciężki pas, co to był za pas? Nie wiem, ale weźmiemy sobie. Podwójnego toporu berserkera nie brałem, bo to wiadomo, często się losuje. Ten pas to chyba Iraty, kołnierz Iraty z zestawu. Do końca nie pamiętam, zobaczymy.
Jestem przeciążony.
Wracamy po najemnika, który często pada, kolejny dead jego. I może zidentyfikujemy pas, żeby później się nie angażować.
Miłego dnia.
Tu mamy jeszcze coś? Nie, tu nic nie mamy. Zobaczymy ten pas tak na szybko. O ile już jesteśmy w mieście, najemnik. Durga. 12 500. To tu mamy czerp piekieł, a no tak, to pierwszy zestaw. Bardzo fajny pas na początku wejścia do życia 25 obrona. Jak jeszcze z hełmem, który często też czerp piekieł się losuje. On się nazywa właśnie czerp piekieł, to jest znak piekieł. Są rękawice, jest tam miecz, wyrzucamy, to nie będzie nam potrzebne. Mamy super pas. Kasa do skrzyni oczywiście. Jak to standardowo bywa. Jak tam czas? Jak tam czas? Dobrze. Dobry jest. Wracamy sobie, atakujemy wszystko.
Bez żadnych wyjątków. Prymitywne rękawice nie są nam potrzebne. Prymitywy jakieś. Jest kolejne, kolejne to i to. Najemnik, wracamy tutaj, żeby nikt nam... O, gorączkowy hełm. Saigona zestaw. Nie wiedziałem, że nam wypadł. No i ładnie. Dużo tych niebieskich. 1, 2. Oj, oj, uciekamy, bo ja nie chcę spaść. I widzicie? Wypadły już tam dwa zielone w tym odcinku rzeczy. No i tak, HP, HP, co tam jeszcze więcej? Mamy więcej HP w ekwipunku? Nie. Saigona, no Saigona niepotrzebny nam nawet, bo mamy taki super najemnik, ma taki o, zobaczymy. Saigona jest ciekawy, ale to musimy mieć zestaw pełen. I to na normalu, na koszmarze już taki dobry nie jest, Saigon. Jeszcze jest Ort Sol wiedza, to też możemy zrobić, ale chyba HP stracimy. Przejrzę to sobie słówka runiczne, jakie tam są. To mam gdzieś na kartce napisane, tylko nie wiem, gdzie tą kartkę posiałem. Sprawdzę, czy mam ją na wierzchu. Gdzieś tu na wierzchu była. A nie, ja mam ją wkopaną, daleko. Więc muszę odświeżyć poza odcinkiem, czy poszukać. Tam miałem większy słów runicznych i napisanych też ducha i co on daje mniej więcej. Albo na stronie po prostu poczytam. Ort Sol, Ort Am, wiedza. Jedno to było, nie wiem. Ort Sol to na pewno wiedza, to drugie to nie wiem. Trzeba dorwać dwuslotowy hełm. Garda.
Nieść nic więcej.
Przyda się? No ciekawa garda, chyba dwa do Rydwina, mimo że eteryczny może być ciekawy. Idziemy niżej, troszkę odcinek trwa, dopiero połowę obwodu. Mamy cały obwód i całą mapę jeszcze przejść. Długi odcinek wyjdzie. Możemy też zakończyć w trakcie, ale nie chcę tak zakończyć, bo tak troszkę kiepsko ni do ładu, ni do składu. Kolejny portal bierzemy, dużo z nich korzystamy. Często się wracamy do miasta i można je zbierać sobie spokojnie. O, użyliśmy klucza. Kolejny portal. Portal plus VAT, a ten VAT to włócznia do rzucania, która nam niepotrzebna. To nawet nie bierzemy. Tu mamy coś, mamy coś. Patrzcie, już zaraz 43 level, jak to leci. 42. Najemnik ma już 41 ma. To jest kapliczka trucizny. Bierzemy oczywiście sobie miksturki. Chcę przeciążony, dlaczego?
Nie, to bierzemy. Nie bierzemy tego. Teraz wszystkie miksturki wejdą tutaj. O, na początku się przydaje krwa na krwawym wrzosowisku, bo to darmowa kasa. Tam ze 300 chyba, czy nawet więcej. Po 50 za sztukę. O ile pamiętam. Więc taki zestawik naprawdę dużo kosztuje. Na początku gry to jest super. A później to już w ogóle zbędne. Chociaż na potworki czasami to zadziała, ale małe obrażenia są, więc raczej nie. No bijemy wszystkich, bijemy. Patrzcie, ile ich się tu zebrało. Wszystkich pokonać, ale dla mnie to nie problem. Troszkę aura, troszkę ja. Wybijamy tym mieczem. O, ładnie, ładnie. Kolejny portal, ile tych portali jest? Lecą i lecą. Miksturka zjełczałego gazu. Zjęczałem. Bierzemy oczywiście. Przyda nam się. No i tyle odcinek już trwa, ja muszę kończyć. A mam jeszcze tyle przejść, że ja nie wiem. Możemy zakończyć sobie w mieście w sumie, żeby troszkę jednak było, ale czy następny odcinek tyle wyjdzie? Może w sumie tyle wyjść, więc możemy wrócić się do miasta, pohandlować i tak dalej.
Pozdrawiam cię.
Zakończyć niestety nie chciałem, ale innego wyboru nie miałem.
Tak?
Zakończymy tak w trakcie. Saigon 30 do many, 25 obrona, teraz nam niepotrzebny, wyrzucamy. Nawet zestawu byśmy nie kompletowali, bo teraz to już za późno jest. Bierzemy sobie gardę, trzymać gardę trzeba. A nie trzeba nam nawet tego identyfikacji, to wyrzucamy, portali mamy 16. Poza tym, że ciągle zbieramy. Zadanie wykonane z hrabiną, następnie Chelsea zleci nam kolejne zadanie odzyskania Malusa Horadrimów z klasztoru.
Kiedy uciekałam z klasztoru, zostawiłam tam Malus Horadrimów, mój zaczarowany młot kowalski. Jeśli go dla mnie odzyskasz, to dzięki jego magii wzmocnię twoje wyposażenie.
Podoba mi się, krótko i do rzeczy. Szukaj Malusa Horadrimów w koszarach klasztoru, strzegąc się silnego kowala, nie. Uważaj na strzegącego ich kowala. Ich? Na strzegącego go kowala. No nie wiem. No i dobra, myślę, że poza odcinkiem, jeśli nie zapomnę sobie przejrzeć te słówka runiczne, będziemy już coś zaczynali brać. A tymczasem myślę, że w kolejnym odcinku przejdziemy dalej sobie tą całą lokację i jeszcze czeluść całą i myślę, że to będzie na tyle. A tymczasem myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!